Miedź Legnica. Na razie jeszcze czasu jest bardzo dużo i jesteśmy przed stadionem krakowskiej Wisły. Później relacjonuję dla Was oczywiście ten mecz. Zapytamy tutaj może kogoś, na co tutaj wszyscy liczą. I na razie idziemy spoglądać sobie ten stadion. Byłem tu ostatnio 4 lata temu, więc na pewno wiele się zmieniło. Jest zupełnie to wygląda inaczej dzisiaj niż podczas ostatniej mojej wizyty na Reymonta. Więc zapraszam Was do subów, do lajków też kanału Marko Polska Piłka. Na razie jeszcze tu jest puściutko, także nie ma tutaj kompletnie nikogo. Jeszcze nawet nie ma zbyt wielu kibiców, dopiero będą się wszyscy tutaj zbierali. Także będzie, myślę, dosyć ciekawie, dość dużo ludzi. No ja oczywiście nie będę wchodził tutaj tymi bramami, którymi teraz przejdę, ponieważ będę wchodził z drugiej strony na stanowisko komentatorskie, więc będzie to zupełnie z innego miejsca. A tutaj na razie tylko się przejdę, zobaczę, jak to wygląda w dniu dzisiejszym i popatrzmy, tak wygląda stadion za mną. Zaraz Wam go pokażę zupełnie o wiele bliżej. Tak to wygląda na tą chwilę. Jest już zupełnie pusto, ponieważ do meczu jeszcze sporo czasu. Mecz, jak wiecie, godzina 20:30. Live oczywiście u mnie na kanale Marko Polska Piłka. Podejdziemy bliżej do stadionu. Tędy tutaj nie będę przechodził akurat. Znajdę inne wejście. Kiedyś tutaj można było wejść, ale w tym momencie na razie jeszcze jest wszystko tu pozamykane. Tam jakieś dziewczyny mają grilla, tutaj też możecie popatrzeć. Możemy popatrzeć, tutaj mamy hamburgery, cheeseburgery i takie inne bery do jedzonka. A za chwileczkę wejdziemy już do samego stadionu. Na razie nawet nie bardzo jest kogo tutaj zapytać, w jakich nastrojach są kibice przed tym meczem, ale myślę, że dobrych. Jak zwykle tu była zawsze świetna atmosfera i myślę, że taka atmosfera tutaj w Krakowie dla Wisły pozostaje.
No a teraz udajemy się do budynku, gdzie mamy kasy biletowe. No i w ogóle chcę Wam pokazać stadion, bo on naprawdę zmienił się od czasów, kiedy ja tu byłem ostatni raz. Więc zobaczymy, jak to wygląda w dniu dzisiejszym. Na pewno to wygląda zupełnie inaczej niż wtedy, kiedy ja tutaj 4 lata temu bywałem i to bardzo często. Ale mając dzisiaj akredytację, po prostu przyjechałem na kolejny mecz Wisły. Zaraz tutaj mamy balony jakieś teraz dla dzieci. Nie wiem, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Nie ma tutaj wiatru, więc raczej głosu nic nie zabiera. O, tutaj jakieś takie baloniki przed stadionem. A potem obrócę kamerkę, bo akurat ja może nie jestem tutaj pierwszoplanową osobą, więc pokażę Wam tutaj bardziej całą otoczkę niż siebie. Mam nadzieję, że tutaj do tych budynków z kasą biletową jest spokojne dojście. Przynajmniej tak bywało i chyba tak dalej nadal jest. Tak, spokojnie tam można będzie wejść, więc tam wejdę i Wam to wszystko pokażę. Myślę, że niektórzy tu już byli, a więc przełączamy już teraz kamerę, nie na mnie, a na stadion. Tak to wygląda z zewnątrz. Zmieniło się, nie było kiedyś tego napisu, tego neonowego, więc na pewno są tu duże zmiany. Na dzisiejszym meczu ma być, nie wiem, myślę, około 20 tysięcy ludzi. No i jesteśmy w sumie przed kasami. Tak to wszystko tutaj u dziewczyn wygląda. Tutaj mamy godziny otwarcia kas. Zaraz Wam pokażę. O, tak jak widzicie, tak to wygląda. Mamy sklep, który się też zmienił. Tak jak mówię, moja ostatnia wizyta była bardzo dawno. Dzisiaj tutaj bardzo duże zmiany nastąpiły.
Kubuś, chodź.
Także
Chodź do Mariusza.
wszystko tutaj pozmieniane. Zmian mamy tutaj dużo. To jeszcze możemy sobie pooglądać. Jaki wynik pan typuje?
3-1.
3-1, dobrze. Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Jaki pan wynik typuje?
2-1 dla Wisły.
2-1 dla Wisły. Dziękuję bardzo. Dzień dobry pani. Jaki pani wynik typuje? Jaki pani wynik typuje?
Wynik?
No.
2-0 dla Wisły.
Dobra, dzięki. Także widzicie, tutaj mamy kasy. I tak to wszystko wygląda. Nastroje są bardzo optymistyczne, moi drodzy. Ja pokażę wam, postaram się wam pokazać teraz to z drugiej strony, bo tutaj mamy kasy biletowe mieliśmy, a teraz sobie przejdziemy drugą stroną, tą, którą ja będę wchodził. Ja będę wchodził zupełnie od innej ulicy. Tu jeszcze proszę, popatrzcie sobie. Tak jak mówię, do meczu mamy bardzo dużo czasu, mam aż do 20:30. Jeśli macie jakieś pytania, to pytajcie. Jeśli nie, to po prostu wam to wszystko postaram się pokazać. Tu jest wejście na sektory, na sektor D, czyli do góry. Tutaj mamy plac Jordana. No ci, którzy tutaj mieszkają, to nie jest dla nich żadną nowością. A ja chcę teraz przejść, bo chcę też zobaczyć sam, bo ponieważ jeszcze pierwszy raz jestem tutaj na akredytacji, więc w sumie jest to taki, można powiedzieć, mój debiut. I <coughs> też po prostu się pewnie zmieniło to miejsce, które ja tam pamiętam, był parking. Nie wiem, jak to wygląda dzisiaj od strony ulicy 1 Maja, ale spróbujemy to zobaczyć, bo chyba tutaj to raczej na sektory to wejść nie pozwolą mi nawet na puste teraz. A o akredytację teraz jeszcze, po akredytację to jest dużo za późno, za szybko, przepraszam. Nie za późno, tylko za szybko. Tutaj mamy taki napis. Stadion. O. Także tu jest. No akurat ja dzisiaj nie robię Lecha. Legię chyba robię 7 w niedzielę. Komentuję Legię. Dzisiaj komentuję Wisłę i Miedź.
A resztą klubów zajmiemy się, przyjdzie na to czas. Na razie pokażę Wam tutaj jak najwięcej. Wejście na sektory to nawet nie za bardzo jest co oglądać w sumie. No, możemy pooglądać sobie. I gdzieś tutaj będzie wejście od 1 maja. Tu jest na trybunę F, na której rzadko bywałem, ale bywałem swego czasu. No i także, co by Wam tu jeszcze pokazać? Pokażę Wam też tutaj. Także tutaj mamy takie rzeczy. No proszę, było lepiej, wyraźniej widać. Także dzisiaj, kochani, Wisła Miedź. I to jest dla mnie w tym momencie mecz najważniejszy. Przepraszam, bo nic nie widać. O, teraz widać. Ok. Tutaj stewardzi się zbierają przed meczem, jak widzimy. Także pomalutku się tu wszyscy rozchodzą. No i jestem, tak, tu jest parking, przez który pewnie będę wchodził, bo będę tutaj tędy wchodził po akredytację. A tutaj stewardzi, ochrona. Tak to wygląda. Dzień dobry, 1 maja, później po akredytację to się tu idzie? Tędy?
Po co?
Po akredytację. Bo teraz jeszcze nie, bo to za szybko, nie wiem właśnie gdzie.
A nie w kasie? Albo w kasie, albo...
Pisali mi chłopaki, że 1 maja się zgłasza.
No to tutaj nie wiem, czy to nie będzie akredytację.
Mhm.
Niech pan zaczeka.
Dobra, dobra, to jeszcze mam czas, bo to jeszcze do meczu daleko. Ja się dowiem konkretnie, gdzie tutaj będzie trzeba podejść później. Ale to jeszcze jest sporo czasu. Tam mamy znane krakowskie błonia. Moment, muszę przerwać tą. Zaraz.